Rozdział trzeci. Wielkie plany, wielkie decyzje. Wyruszyliśmy natychmiast z wielką nadzieją odnalezienia kolejnej klaczki. Nie było daleko, niecałe 190 kilometrów. Liczę na 2 godziny jazdy. To dobrze, naprawdę ciężko będzie odnaleźć ją w tym dużym mieście. Znam je trochę, ale nie na tyle, żebym się mógł tam dokładnie poruszać. Pozostaje mi jedynie mieć nadzieję, że Twilight natychmiast ją zlokalizuje. Inaczej będziemy musieli spędzić tam dzień lub dwa. Nie podobały mi się chmury, które szły za nami bardzo szybko. Na dodatek błyskało i zapowiadało się na silną burzę. Ach, nic to. Nawigacja prowadziła mnie prostą trasą. Twilight siedziała oczywiście na przednim siedzeniu obok mnie. Alberich musiał zająć się Pinkie Pie i Fluttershy tuż za nami. Niesamowicie podekscytowana Pinkie Pie cały czas o coś wypytywała. Na szczęście nie zaczepiała mnie za bardzo. Musiałem mieć pełne skupienie na trasie. A oto przed nami Częstochowa. Musiałem przez nią przejechać. Pamiętam czasy wycieczek szkolnych w to miejsce. Choć nie interesowało mnie za bardzo religijne podejście, a raczej co się będzie działo w hotelu i pensjonatach po godzinach wieczornych. Czyli totalna libacja na całego. Ach, te wspomnienia wydają się być tak świeże. Byłem tu ze 3 razy. Alberich zaczął tłumaczyć, że to miasto to miejsce pielgrzymek, że jest święte i tak dalej. Klaczki słuchały go z pełną uwagą. Dobrze, bo ja nie miałem w czym się wypowiadać. Interesowała mnie jedynie droga. Ale specjalnie zrobiłem małą rundkę po mieście, żeby Alberich mógł pokazać im co nieco. Mało interesowało to natomiast Twilight. Podzielała moje poglądy na temat ateizmu. Ona też była bardziej naukowcem niż badaczem kultur i religii. Gdy tak tamta trójka zajęła się rozmowami na temat religii, ja i Twilight mieliśmy inne wspólne plany. Tak więc opowiesz mi o swoim rodzinnym miasteczku? Wyskoczyła z pytaniem, co mnie lekko wyprowadziło ze skupienia na trasę. A co tu dużo opowiadać? Niewielkie miasteczko od niedawna, ale ładne i ciche. Powiedziałem to zgodnie z prawdą. Wiesz, bo będąc cały czas w Będzinie, sądzę, że pewnie też tęsknisz za domem i chciałbyś się zobaczyć z rodziną. Westchnąłem jedynie lekko się uśmiechając. W jej słowach zabrzmiało to tak prawdziwie, że nagle poczułem się, że chcę ich odwieźć.
Jak duża jest twoja rodzina? Znów spytała. A o tym mogłem akurat dużo mówić. No cóż, moja rodzina jest duża. Moja babcia miała chyba z 10 rodzeństwa, a Łaszczów był wtedy jedynie wioską. Tak się każdy związał ze sobą i powoli rosła ta nasza rodzina. Aż do teraz. Można powiedzieć, że moja rodzina jest największa w całym Łaszczowie. A najbliższa? Cóż, matka jest rozwiedziona z ojcem. No i w sumie dobrze. Moja babcia jest już tam na górze, wskazałem na niebo. Wiedziałem, że zrozumie. Dziadek, wujek na wózku oraz ciotka Jadwiga i jeszcze jedna Jadwiga, no i oczywiście moja starsza siostra, Aneta. Jak powiedziałem, że mam siostrę, Twilight zrobiła wielkie oczy pełne nadziei. Masz starszą siostrę? To tak jak ja mam brata, wspomniała o nim. Szwagier, tak, śmiać mi się teraz chciało. Dobrze się wtedy rozumieliśmy. Jest moim BBBFF, o ile wiesz, co to znaczy. Kiwnąłem jedynie głową, że wiem. Z Anetą mam to samo. Też zawsze stała przy mnie w najgorszych momentach. Ona była tą, co potrafiła ustawić każdego i się nim zająć. Nawet mój szwagier, a jej mąż, Marek, jest pantoflarzem. Zaśmiałem się, jak sobie to przypomniałem. Tak, mój szwagier Marek był pantoflarzem. Aneta twardo rządziła tym domem. Dziewczyna, która potrafiła każdemu przygadać, a także była wielką miłośniczką anime, podobnie jak ja. Uwielbiała czytać różne książki oraz doskonale grała na pianinie. Nikt nie mógł nam nie wmówić, że nie jesteśmy rodzeństwem. Mieliśmy za podobne charaktery. Temat o rodzinie jednak postanowiłem urwać. Wyjeżdżaliśmy już z Częstochowy. Twilight się rozmarzyła, patrząc przez szybę. Obserwowała niewielkie lasy i wioski. Patrzyła z podziwiem na mój świat. Po chwili jednak Fluttershy chciała się załatwić. Zatrzymałem się przy lasku i pozwoliłem każdemu odpocząć przez chwilę. Ja zaś mogłem sobie zapalić papierosa. Oczywiście Twilight musiała mi zwrócić uwagę. Wiesz, że to ci zapewne szkodzi? Stwierdziła ten fakt. Wiem, ale to mnie odstresowuje. Odparłem twardo. Rozumiem, że to lubisz, ale powinieneś to rzucić. Kolejny stwierdzony fakt. Zaczyna się. Więc decydowanie o moim zdrowiu i życiu przez Twilight.
Ech, zniosę to. I tak palę mniej, spojrzałem na nią z czułym uśmiechem. Odkąd się pojawiłaś? Lekko się zarumieniła z tego powodu. Odwróciła się. Jeszcze mi powiesz, że z mojego powodu będziesz mógł latać. Wsiadła do auta. Tak łatwo ją przekonać do wszystkiego. Mam tylko nadzieję, że nie będzie starała się wtrącać w moje zasady i hobby. Wszyscy wrócili i zapakowali się do transportera. Wyrzuciłem peta i ruszyliśmy dalej. Wiatr wiał coraz mocniej od południa. Zerknąwszy w tylne lusterko, widziałem, że będzie poważniejsze oberwanie chmury, gdy znajdziemy się w Łodzi. Będzie ciężko szukać naszego celu w taką pogodę. Jednak miałem dziką nadzieję zrobić to przed nocą. Wjechaliśmy do Łodzi. Oczywiście Twilight natychmiast rzuciła zaklęcie namierzające na moją nawigację. Ustawiłem ją jak najbliżej. Jednak zaczęła po chwili szaleć, przerywać obraz i mieć nienamacalne problemy z działaniem. Co jest do diaska? Odezwałem się, próbując ją ustawić. Niedawno ją kupiłem, a ścierwo już zaczęło się psuć. Ech. Nagle się wyłączyła. Czyli po ptakach. Nawigacja siadła. Nie mów mi, że się zepsuła. Twilight spojrzała na mnie przestraszonym wzrokiem. Ja tylko wzruszyłem ramionami. Nic, no, kupi się nową. Rozejrzałem się za parkingiem. Zaparkowałem auto i postanowiłem dać reszcie rozkazy. Słuchajcie, nawigacja padła i nie mamy większego wyboru niż kupić nową. I znów wydatki, powiedział wzdychający Alberich. Nie martw się, kupię. Nie będziesz marnować żadnych ze swoich pieniędzy. Ej, no bez taki, oburzył się. Może pozwolisz mi się przynajmniej złożyć. Mam trochę kaski przy sobie. Pokręciłem głową. To, co on miał, mogło jedynie starczyć na 2-3 dni. Ja miałem forsy, że starczyłoby na miesiąc ostrej podróży i nawet zabawy. Fluttershy spojrzała na mnie lekko zmartwionym wzrokiem. To jak teraz znajdziemy ją? Mówię o jednej z nas. W jej głosie to zabrzmiało, jakby nadzieja przepadła. Pogłaskałem żółtego Pegaza po grzywie i uśmiechnąłem. Spokojnie, to tylko trzeba kupić. Sam się tym zajmę. Ale skoro nie chcecie tu siedzieć i czekać, mam pewną propozycję. Wszyscy spojrzeli na mnie. Dobrze jest być liderem tej gromadki, bo nie wiedziałbym innego osobnika w tej roli. Po pierwsze, ja pójdę po nawigację, trochę się rozejrzę i wrócę w to miejsce. A my? Twilight już miała minę, jakby się jej to nie podobało. Ty, Alberich i reszta zaczniecie szukać naszej zguby. Twoja magia jest tu najbardziej przydatna, gdy brak nam nawigacji, stwierdziłem to. Alberich przyznał mi rację. Ale ja idę z tobą i nie ma dyskusji. Znów jej charakterek. Tak, tak, a oni sobie będą szukać dziury w całym.
Ja to szybko załatwię, a jak pójdziesz ze mną, będą mieli mniejsze szanse. O wiele, na znalezienie, rozumiesz? Spojrzałem się na nią bardziej stanowczo. Lekko się zdenerwowała i nie miała ochoty zostawiać mnie samego. Obyś mi tylko znowu się w nic nie wpakował, wskazała na mnie kopytkiem. Jeżeli ma ci coś się stać, to wolę, żebyś zabrał Pinkie Pie ze sobą. Wskazała teraz na różowe szczęście. A, bardzo chętnie, zaczęła skakać po siedzeniu. Z Ferciem się nie będę nudziła. Nie to, żebym się z wami nudziła, ale on zna dużo ciekawych rzeczy. Niezbyt spodobał mi się pomysł brania jej ze sobą. Ale inaczej bym został uziemiony przez Twilight, jeżeli bym się nie zgodził. Nie było więc żadnego wyboru. Choć nie wiedziałem, w co mogę się wpakować, to przecież Pinkie Pie mi raczej nie pomoże. Najwyżej tylko doprowadzi do nerwicy. Tak rozdzieliliśmy się na dwie drużyny. Twilight jeszcze mnie przytuliła dla pewności, patrząc mi głęboko w oczy. Obiecaj mi, że nic ci się nie przytrafi złego. Miała w oczach zmartwienie. Po tamtym wypadku to nie dziwię jej się. Ale chyba mając teraz pewne doświadczenie, nie będę się ganiał za klaczką. Teraz będę musiał pilnować Pinkie Pie. Przynajmniej tyle dobrego, że będzie obok mnie. Zawsze to mi następna nie ucieknie. Wyglądało, że będzie padać. Postanowiłem wziąć swój płaszcz. Kolejny mój dziwny fetysz na ubrania. Lubiłem długie skórzane płaszcze aż po kostki. Tak wyglądałem jak rasowy metalowiec. Szkoda, że mi zabrakło glanów i kapelusza. No ale cóż, robiło się chłodno. Miałem jeszcze parasolkę, ale dałem ją Alberichowi. Ja przetrzymam w deszczu. Tak więc ruszyliśmy z wielkimi nadziejami. Ku memu zdziwieniu i zadowoleniu Pinkie Pie była nadzwyczaj spokojna. Nuciła sobie tylko pewną melodię. Ja miałem więc chwilę spokoju. Na miejsce mogliśmy wrócić po 2 godzinach. Albo gdy dam znać Alberichowi przez komórkę. Dla spokoju też dałem mu moją parę zapasowych kluczy do auta. Gdyby padało zbyt mocno, to mogliby się schować w aucie i poczekać. Rozglądałem się po wystawach, akurat trafiłem na lepszą i spokojniejszą dzielnicę w centrum Łodzi. Nie chciałbym się przemieszczać po tych melinach, co znałem. Było tam zbyt niebezpiecznie. Nawet miałem nadzieję na deszcz, wtedy byłoby mniej ludzi na ulicy. Ale to nie przeszkadzało Pinkie Pie zadawać pytania.
Jestem taka podekscytowana. Cieszy mnie to. Też się zastanawiam, kogo znajdziemy. Westchnąłem. Mam nadzieję, że znajdziemy. Przeszły mnie dziwne myśli. Spodziewałem się, że Pinkie Pie będzie u człowieka, co ją widzi i opiekuje się. Jednak mam wrażenie, że reszta też ma jak ona. Cierpi i nie wie, co robić. Miałem gigantyczne wyrzuty sumienia z powodu, że tak dobrze się bawiliśmy po znalezieniu Pinkie Pie, zapominając o całym świecie. Nie można było dopuścić do tego po raz kolejny. Jeszcze tylko dziś pozwolę sobie na powrót do Będzina. Później czeka nas tylko droga i poszukiwania. O ile się okaże, że zresztą jest tak jak z Pinkie. Jeszcze raz też chcę ci podziękować. Spojrzała na mnie z radosnym uśmiechem. Nie musisz, to dla... Daj mi skończyć. Przerwała mi bardzo szybko. No cóż, niech mówi. Ja chcę ci podziękować za to, że tak bardzo opiekujesz się Twilight. Tamten prezent był prześliczny. W ogóle jestem z ciebie taka dumna, że aż mam ochotę cię wyściskać w tym momencie. Rozejrzała się i szepnęła. Dopóki Twilight nie widzi. Lekko się zacząłem śmiać z tego powodu. Potrafiła rozbawić każdego smutasa. Teraz to możesz i ściskać. Nie będzie się złościć. Zapewniłem różowego kucyka, że nie będzie już powtórek z tym wszystkim. No to super, zasługujesz na buziaka. Pinky Kiss! Podskoczyła i natychmiast zrobiła to, co powiedziała. Otrzymałem przyjacielskiego całusa w policzek. Ulżyło mi z tego powodu. Mogę ci zadać pytanie? Spytałem. Oczywiście. Co robiłaś przez tamten tydzień? Jak w ogóle ci się tutaj udało przeżyć tak długo w tym świecie? Nie miałaś nikogo, kto cię widział? Spytałem, bo mnie dusiła ta niewiedza. Ach, tamto! Wspomniała sobie ten okres. Cóż, byłam tylko w tamtym miejscu przez cały tydzień. Udało mi się znaleźć jedzenie i tak dalej. Po prostu byłam samotna. Lekko się zasmuciła. Trochę pytanie było nie na miejscu, ale jestem już taki, że muszę wiedzieć. I nikt cię nie zobaczył? Kolejne pytanie, też trafne. W tej galerii co dzień było setki osób. Ktoś musiał widzieć coś niezwykłego. Nie, dopiero wy dwaj. Dlatego wtedy uciekałam, bo nie wiedziałam, co się dzieje. Jeszcze raz przepraszam za tamto. Powiedziała to z czystym żalem. Ech, niech już nikt nie wspomina tego, że przez nią oberwałem autem. Nie wracajmy do wypadku, stwierdziłem. To była moja własna nieuwaga. Pinkie pocieszyły moje słowa. Nie mogłem pozwolić, żeby na siebie zrzucała winę za moją własną nieuwagę.
Jeszcze trochę spacerowaliśmy, opowiadając dowcipy. Widok śmiejącego się młodego mężczyzny był dla ludzi pewnie dziwny, ale miałem to gdzieś. Nagle się rozpadało, zaczęło błyskać i grzmieć. Spodziewałem się tego. Ja mogłem wytrzymać w deszczu przez jakiś czas. Pinki pewnie nie. Schowaliśmy się więc pod daszkiem pewnego sklepu. Ulala, ale ulewa! Zagrzmiało, aż Pinki wskoczyła mi na ręce. Jejciu, strasznie! Objęła mnie za szyję i lekko drżała. Kuliła się też przed każdym błyskiem. Spokojnie, to tylko burza. Pogładziłem ją lekko po grzywie. Tak, tak, burza. To i tak jest strasznie głośno. Jeszcze te... Znów błysnęło. Zapiszczała, coraz mocniej mnie ściskając. Wyciągnąłem telefon, wciąż trzymając Pinki. Gdzie dzwonisz? Do Albericha. Wybrałem numer. Muszę się dowiedzieć, czy mają coś. Halo, Gerard? Tia, zgaduję, że się też kryjecie. Spytałem. Wiedziałem, że nie idą przez ulicę. Tak, nie martw się, jesteśmy już w aucie. Kiedy wracacie? Za niedługo. Nagle usłyszałem znajomy magiczny dźwięk. Paweł? Gdzie jesteście? Macie nawigację? Usłyszałem głos zmartwionej Twilight. Zabrała mu telefon. <laughs> Nie, jeszcze nie mamy, zaraz kupimy. Tylko znajdę sklep. Odparłem ze spokojem. Zgaduję, że nie widzieliście nic podejrzanego. Nie, westchnąłem. Kupię tę nawigację i wracamy. Nie martw się, gwiazdeczko. Zapewniłem ją swoim głosem, że mi się nic nie stanie. Mnie też nic nie będzie, Twilight! Odezwała się głośno Pinki. Zaopiekuję się twoim przyszłym mężem! No wiecie. <laughs> Dobrze, że nikt wokół tego nie słyszy. Tak, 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 dziękuję, Pinki. Zakaszlnęła przez ten telefon. Tak czy owak, wracajcie szybko. Rozłączyła się. Schowałem komórkę i chwilę zastanawiałem się, co robić dalej. Dalej padało. Zapowiadało się, że jeszcze trochę to potrwa. To co robimy? Spytała różowa klacz, schodząc mi z rąk. Ja po prostu wzruszyłem ramionami. Nie mam zielonego pojęcia. Rozejrzałem się po okolicy. Sklepu z elektroniką brak. Cholera. Pewnie musimy jakoś wrócić. Nagle Pinkie zaczęła cała się telepać. Ale to nie było chyba ze strachu. Wyglądała jak brzęczący budzik. A tobie co? Nie wiem, mówiła drgającym głosem. Mój zmysł zaczął coś wyczuwać i to bardzo złego. Cholera, pamiętam, Pinky Sense. Od razu rozbudziły się moje receptory chęci działania. Z jakiego powodu? Co się dzieje? Wskazała kopytkiem w kierunku ciemnej uliczki. Natychmiast zacząłem biec.
Pinkie za mną wciąż się telepiąc. Przebiegliśmy przez przejście. Na szczęście było zielone światło dla pieszych. Postanowiłem się kierować zmysłem Pinkie. Nie wiedziałem dokładnie, czy to chodzi o klacz, czy może o inny problem. Miałem nadzieję, że nic złego się nie dzieje. Tam! Wskazała kopytkiem. To tam! Wbiegłem do czarnej i mrocznej alei. Pełno tu koszy na śmieci i brudu. Zawszone miasto. Biegnąc pomiędzy budynkami skręciłem w prawo, w ślepy zaułek. A tam widok. Stado szczekających i warczących psów, jakby coś zapędziły w kozi róg. Błagam! Odezwał się mi znajomy głos. Zostawcie mnie, pomocy! Krzyczała. Wtedy już wiedziałem, co tam jest. Rarity! Zakrzyknęła Pinkie Pie, podskoczywszy do góry. Fakt, to była ona. Psy ją miały dopaść. Ona chowała się za stosem porzuconych kartonów. Pinkie Pie! Zauważyła ją biała klacz. Błagam, uciekaj, nie dasz sobie rady! Z 5 kundli i jedno bydle. Cholera, takiego mieszańca to jeszcze nie widziałem. Niby Doberman, niby nie. Chwyciłem leżącą obok sztachetę i zacząłem tłuc każdego kundla po kolei. Te z piskiem zaczęły uciekać. Jednak to bydle stanęło przede mną warcząc. Dowal mu, Verar, daj mu popalić! Dopingowała Pinkie. Jak ja nienawidzę psów. Byłem i jestem od zawsze wiernym fanów kotów. A żeby to, pies rzucił się na mnie, jak tylko przywaliłem mu sztachetą tak, że aż się złamała. Pies zaskomlał, ale dalej próbował atakować. Stanąłem plecami przed Rarity. Zerknąłem jedynie, czy wszystko w porządku. Nic ci nie jest? Zapytałem. Ta spojrzała na mnie. Była brudna, przemoczona i przerażona. Ty mnie widzisz? Spytała. Jak? Potem ci wyjaśnię. Mój wzrok skierował się na psa. Pora było wykorzystać siłę moich pięści oraz trzyletniego treningu boksu. Jak go zabiję, to go zabiję. Rzucił się na mnie. Akurat nie udało mi się go trafić za pierwszym razem. Chwycił zębami za moją rękę i mocno szarpał. Jeszcze za tą wcześniej bolącą. Dobrze, że gruba skóra pozwoliła zmniejszyć ból. Pozostała mi lewa ręka. Z całej siły uderzyłem bydle z pięści prosto w łeb. Puścił i lekko się zatoczył. Nie zahamowałem się i z rozpędu jeszcze kopnąłem wszarza w dupsko, żeby zrozumiał, że ze mną się nie zadziera. Poleciał z piskiem, aż się kurzyło. Ja zaś ciężko dyszałem z tego faktu. Raczej byłem bardziej przestraszony niż zmęczony. Nienawidzę psów, a na pewno nie takie bydlaki. Właśnie ocaliłeś Rarity, pomyślałem. Na szczęście już była przy niej Pinkie. Nic ci nie jest, Rarity, jak dobrze, że cię widzę.
Pinkie rozpłakała się z tego wszystkiego. Rarity też była szczęśliwa, że widzi swoją przyjaciółkę. Jednak widziałem w jej oczach potężne zmęczenie. Była wyczerpana. Tak, żyję. Skąd się tu wzięłaś? Spytała biała klacz. Ja stałem obok, jeszcze dochodząc do siebie. Serce mi tłukło jak szalone. Jeszcze przeżywałem starcie z psem. Długo by opowiadać. Przyjechaliśmy odszukać ciebie. Wy... Spojrzała na mnie. A kim on jest? To Verard. On i jego przyjaciel Alberich postanowili, że nas odszukają. Pinkie Pie mówiła to z taką radością, że aż mi się lżej zrobiło. Co zresztą? To z Twilight, Rainbow Dash, Applejack i Fluttershy. Co się z nimi dzieje? One też są z nami, to znaczy Twilight i Fluttershy czekają na nas niedaleko stąd. Słowa Pinkie wzbudziły łzy nadziei i radości w Rarity. Wtuliła się do Pinkie, płacząc. Dziękuję, dziękuję, że nic wam nie jest. Dziękuję, że po mnie przyszliście. Już, już, nie zostawimy przyjaciół w potrzebie, pogładziła ją Pinkie. Deszcz lał cały czas. Ja sam czułem, że jestem mokry. Nawet grzywa Pinkie nie miała wyboru i musiała się wyprostować w tym deszczu. Rarity zaś wyglądała na przemarzniętą. Natychmiast ściągnąłem z siebie płaszcz. Owiń się tym, zaproponowałem, bo nam się tu rozchorujesz. Spojrzała na mnie niepewnym wzrokiem, przyjęła go ode mnie. Okryłem ją na tyle, żeby poczuła się cieplej. Akurat płaszcz był gruby i dawał dużo ciepła. Nawet jak na takie gorące lato. Ale miałem do niego sentyment i musiałem go zabrać ze sobą. Opłaciło się. Dziękuję. Owinęła się płaszczem i mocno zdusiła go do siebie. Naprawdę dziękuję. Biedactwo. Musiało się nieźle wycierpieć sama w tym cholernym mieście. Teraz kompletnie nie żałuję, że zabrałem Pinkie ze sobą. Gdyby nie ona, to nie udałoby się jej znaleźć. Wracajmy do samochodu! Zakrzyknęła Pinkie. Wszyscy się ucieszą, będziemy mogli szybko wrócić do domu. Miała akurat rację. Nie miałem większego wyboru. Cel został odnaleziony i plan był taki, że wracamy do Będzina. Masz rację, odparłem. Rarity, dasz radę iść? Spytałem białego jednorożca. Ta jednak była naprawdę przestraszona, ledwo żywa i zmarznięta. Bez pytania wziąłem ją, mocniej owinąłem w płaszcz i wtuliłem do siebie. Zaniosę cię. Dam sobie radę, powiedziała drżącym głosem. Dotknąłem jej czoła.
Była zimna. Tak, tak, jasne. Parę razy jeszcze sprawdziłem, czy jest jej idealnie ciepło. Moja opiekuńczość znów wychodziła na wierzch. Pozwolisz, że ja będę decydował, czy sobie dasz radę, czy nie. A na razie sobie nie dasz rady. Biała klacz skuliła głowę. Wygrałem bitwę z jej upartością. Wyszliśmy z alejki i skierowaliśmy się szybko do mojego auta. Trochę był to kawałek. Na szczęście Pinkie pamiętała drogę doskonale. Kolejny raz mi się przydała. No ale nawigacji nie kupiłem. Szczegół, kupi się kiedy indziej. Na razie udało mi się odnaleźć kolejnego kucyka. Wróciliśmy na parking. Widziałem już mojego srebrnego transportera. Widzę go, widzę! Zakrzyknęła Pinkie, natychmiast biegnąc w jego kierunku. Ja wolniej szedłem. Trochę było mi zimno przez ten deszcz. Na szczęście Rarity wyglądała na bezpieczną. Zapewne zaraz poczuje się lepiej, jak zobaczy resztę towarzystwa. Z auta wyskoczyły Twilight i Fluttershy. Alberich natychmiast otworzył drzwi do auta. Położyłem Rarity na samym tyle. Wsiadłem do środka i ciężko westchnąłem. Udało się. Oparłem łeb o kierownicę i w głębi ducha cieszyłem się z tego, że udało nam się znaleźć Rarity. Ja byłem cały mokry, nawet gacie miałem mokre. Włączyłem w tym gracie ogrzewanie, bo zacząłem się trząść. Zresztą Rarity też potrzebowała jeszcze ciepła. Fluttershy uradowana podleciała do mnie, ściskając, tuląc. Dziękuję, dziękuję, Paweł, naprawdę dziękuję ci, że ją ocaliłeś. Ależ się uradowała. Miło było to usłyszeć z jej ust. Ja czułem się padnięty. Ale czekała nas jeszcze droga powrotna. Dobra robota, słońce, odezwała się Twilight. Ja znów nie podniosłem głowy. Ja pokazałem tylko znak pokoju do tyłu. Alberich, idź usiądź proszę z przodu, my zajmiemy się Rarity. Nie ma sprawy. Wysiadł z auta i przesiadł obok mnie. Uff, kamień z serca. Dokładnie, odparłem, podnosząc lekko głowę. Może się przebierz, zaproponował mój towarzysz. Jesteś cały mokry. Ubrania na zmianę mam u siebie w domu, stwierdziłem. W końcu i tak tam wracamy. A, no tak, lekko uderzył się w czoło. Lepiej wracajmy jak najszybciej. Nie musiał mi tego mówić dwa razy. Natychmiast się przebudziłem i ruszyliśmy w drogę powrotną. Zauważyłem sklep z elektroniką. Darowałem sobie jednak. Tak jak będziemy jechać do Gdańska, to tędy będę przejeżdżał. Kupi się jutro. Czułem się, że jednak coś mnie zacznie zaraz brać. Oby nie, przeziębienie wychodziło z rachuby.
Jadąc odrobinę wolniej niż wcześniej, trochę kręciło mi się w głowie. Byłem dziwnie zmęczony. Ta cała podróż mnie wykańczała. Te wszystkie przygody, problemy, które na razie mam za sobą. Jednak nerwy wciąż mnie trzymały. Przez to byłem osłabiony. Ach, nic to. Dam sobie radę. Pinkie Pie opowiedziała o zajściu z psami. Twilight spojrzała na mnie badawczo, ale nie wykryła żadnych ran na moim ciele. Wróciła do opieki nad Rarity. Ogrzewanie dało się czuć. Może i było gorąco, ale tak jak było trzeba. Delikatnie tylko uchyliłem szybę z tyłu dla świeżego powietrza. Deszcz padał dalej. Najwidoczniej czeka nas całonocna ulewa. Chciałem już być na miejscu. Ale było do tego jeszcze 50 kilometrów. Przeżyję.